Witam serdecznie. Mamy niedzielę, nowy rok. Ścinka z sąsiadem, to moich trochę chodzi. Oczywiście świeże tak samo. Tu pusta buda. Bo te wszystkie jeszcze moje tutaj chodzą. I tam jest z 50, może więcej. <clears throat> Pewnie więcej. Chyba będą bęcki baty. <clears throat> Chyba 6 sztuk chodziło. Moich jeszcze tam. Świeżych jest dużo. Coś tam na pewno spadnie. Może nie wszystkie, mam nadzieję. Może tam tych staruchów trochę jest. Tu coś siedzi, kurwa. Zobaczymy. Chuj tam, chuj tam, aj tam. Już tam się odrywają. Widzę. Te jeszcze może dobiją, to będzie inaczej. Tamtych część. Lepiej by wszystkie usiadły do mnie. <laughs> Było ciekawie. Nie, tam się ta połowa się, jak to się mówi, rwie. Czy to się wyrwie? Zobaczymy. Ma chęć się odrywać. Ciągną się, kuźwa. Dobra, przypauzuję. Dogoniłem Budapesztów trochę. Ale się tam odcięło sporo tych moich. Chyba. <clears throat> Bo teraz to jakby coś usiadło obcego, to nie wiadomo co jest co. Bo to kuźwa. <clears throat> Bo to ten. Bo to mają te kontrolki różne. Dogoniłem Budapesztów. To są moje.
Czy te jego kurwa już usiadły, czy co? Nie, tam są. Nie, to jemu tam cały ciul zostało. Szczerze mówiąc, ale to przecież to nie. O, siadają na pojedynkę. A za nim mój ciemny, o, czarny. Tutaj, kurde, do domu. No kurwa, jeszcze raz usiądzie. Nie, przyszedł. Frędza. No jeden świeży widzę, że siedzi. Dwa świeże siedzi. W tych kontrolkach. Trzy świeże, dwa świeże. Czekaj. Dwa jest na pewno. Tutaj chodzi jeszcze pewnie mój boczkiem. Chodzi dużo moich. Jeszcze te peszty dognałem. Typler żółty. O, tu jest wyszwan czerwony. Kończaty. Jakiś kok jest. Wyszwan spierdziono. Siedzi. Letki jebany.
Jest ciemnych jeszcze sporo. Ciemno to czy to moje, czy to czyje. Dobra. Pauzuję. Jest sporo, powiem wam, tych gołębi. Tak nawet wzrokowo widać, że jest wpyte. Tylko teraz co jest co, to ciężko będzie. Siuda, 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 siuda. Wyszwanc siedzi tutaj na czele. No, pewnie pójdzie jebaniec. O, jakie kurwy delikatne. Dobra, przypauzuję. Siedzi jak na razie tylko wyszwanczka. Siwa. Czerwona. Przepraszam. Czerwona wyszwanczka i poza tym to nic tu więcej nie widzę. Tych ciemnych coś tam świeżych widziałem. A tutaj z jego, żeby coś było, to pewnie się nie połapie. Raczej się nie połapie. A na pewno coś tam złapie. Nie ma, że boli. Nie ma, że boli. Parę padło. Paręnaście. Nie, później policzę, to będę wiedział mniej więcej. Wiem, ile było. O, a Budapeszt jeszcze jest siwy. Tutaj, o, teraz wskakuje prawie do budy. Siwy Budapeszt jeszcze jest. A ten drugi? Ten drugi nie wiem, co to jest. Ten drugi jest mój. Ale jeden jeszcze jest Budapeszt siwy. Zauważyłem.
Siwy Budapeścik. Ta wyszłanczka. Fajnie, żeby weszła. To jego stara wyszłanczka jest. Fajnie takie ścinki, tylko nie przy świeżych gołębiach, żebym ja miał te stare gołębie. O, tam kolegi chodzą. Nie wiem, czy będzie widać. Trochę przy... Nie mogę przybliżyć tego. Ale chodzą tutaj niedaleko mnie. On ma dużo gołębi ode mnie. Dałem mu. Sporo mu dałem, trochę mu sprzedałem, jak to się mówi. No. Zbliżyłem to. Coś mi się tu włączyło. O, ta wyszłanczka ma chęć. A. Ekran przyciemniłem chyba. Mi się wydaje. <clears throat> Dobra, przypauzuję tam, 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 tam. Może wejdzie ta wyszłanczka. Ma chęć, ma chęć. Jak wyjdzie, kurde, na dach, to może pójść. Dobra, zapauzuję. Dobra, wyszłanczka złapana. Jeszcze Budapeszt jest na pewno. Tych ciemnych powiem wam, że jakoś mnogo nie ma na tym dachu. O, tam jest świeży ciemny. Tam jest świeży ciemny, to jest raz, dwa. Dwa jest. Trzy jest. Cztery jest. Cztery i w budzie była piąta. Na pewno. Pięć. Nie ma tam tragedii. A tu jest jeszcze kurwa czerwony. O. Kurwa nawet nie widziałem. Ja pierdzielę. Są na dwa peszty. Dobra, pauzuję panowie. I sypię. Mamy drugą gonitwę. Nie wiem, ile sam się złapał. Ja złapałem dwa.
Szwanca i Budapeszta siwego. Wariaty znowu widać. Coś tam złapał na pewno. Tak złapał tą tego wynalazka, co wam mówiłem, co tak zajebiście chodził. Chyba spadł do niego. Tych ciemnych chyba 7 widziałem, tych świeżych. Teraz to pewnie będzie. Nie wiadomo jak to będzie. Moje chodzą tu. Trochę jaszcząb przypalił. Było jeszcze jeden Budapeszt siwy. Ale się zerwały. Kilka sztuk. Się zerwało i ten, tego, tamtego. Ten Berlin chyba jego. Czarny. Mi się wydaje. Jest taki ciemny. Strasznie ciemny. Berlin. A to co tam siada? A tu co jego kurwa wyszwanc? Ten typla czarny? Nie, ta Berlinka. Jednak była Berlinka, dobrze mówię. Coś tam na pewno złapie, ale już tak nieźle. Te się kurde przychowały dobrze, to będzie git. To ciemne, muszę im kontrolki pozakładać, bo powiem wam szczerze, żeby coś usiadło, to bym nie wiedział. No. A to co to jest, kurde? Budapeszt. Jego Budapeszt na czarnym stemplu. To też nie jest moje. Się mam wszystko na czerwonych. Dobra, panowie. Pauzujemy. Chyba że to kogoś innego te gołębie są. Dobra, pauza. Jest ten Budapeszt jeszcze jeden. Siwy. Usiadł drugi raz. Musiał coś tam przynieść albo świeżych puścić, chuj wie. A ten koczek, myślałem, że go złapał. Widocznie on tak długo chodził. Tych ciemnych coś jest na tych dwóch kontrolkach. Ale ile, co i jak, to ciężko to połapać.
Ciężko to połapać. O, ten Budapeszt. Siuda, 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 Buda, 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 siuda, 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 Buda, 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 siuda, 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 siuda. O ten Budapeszt. Siuda, Buda, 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 Buda. Siedzi tam. Już jestem, złapałem tego peszta. 4 sztuki na plus, a ile na minus to nie wiadomo. Jak coś tam policzę, to będę wiedział. Bynajmniej nie na minus. To mnie cieszy. Powiem wam, tych ciemnych, świeżych. Coś tam jest. Tu siedzi jeden nawet. Coś tam jest. Jest jeden, tam drugi. Z trzy. Niedawno jeszcze liczyłem wojsko, tam jest jeden. A, znowu ten. Teraz poszedł ten drugi roel. Ten kok. Chciałem się jakoś może mało zrobiło. Coś mi się tak zdaje. Mógł trochę tam natrzepać. Ale po obliczeniach będzie wszystko wiadomo. A tu jeszcze jest jeden ciemny z tych świeżych. I tam jeden siedzi, to jest 5. Dobra, panowie. Kończymy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie kolegów. I wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. Dla wszystkich, dla całych rodzin. I trzymajcie się. Do następnego filmu. Cześć.